Każde miasto, nawet najbardziej niegościnne, ma swoją mroczną stronę. Noxus, które samo w sobie budzi szacunek i odrazę, nie jest tutaj wyjątkiem. W bezkresnych lochach umiejscowionymi pod jego mrocznymi, krętymi ulicami, znajduje się prawdziwe serce miasta. Jest to miejsce, w którym dzieją się wszelkiej maści niegodziwości. Pośród niezliczonych kultów, sekt i tajnych stowarzyszeń, które gnieżdżą się w tym labiryncie, LeBlanc oszustka stoi na czele Czarnej Róży, zaginionego reliktu z zamierzchłej, lecz mrocznej, historii Noxus. Bezlitosna i na pozór niestarzejąca się LeBlanc i jej podobni kontrolowali politykę Noxus przed zmilitaryzowaniem rządu tego państwa miasta. W tamtych czasach potężni magowie spotykali się na tajemnych naradach, aby realizować własne cele i zajmować się swoją sztuką. Ich prawdziwe motywy zawsze stanowiły tajemnicę, panowało jednak powszechne przekonanie, że Czarna Róża tak naprawdę sprawowała władzę w Noxusie, mimo iż oficjalnie rządziła arystokracja. Kiedy to siła zaczęła decydować o tym, kto rządzi w imperium, Czarna Róża z dnia na dzień zniknęła. Wielu uważa, że ich czas dobiegł końca, a jej członkowie porzucili marzenia o władzy. Jednak kiedy LeBlanc pojawiła się przed bramami Institute of War, stało się oczywiste, że ci mistrzowie zakulisowych rozgrywek czekali na odpowiednią chwilę. Czekali na pojawienie się najważniejszego gracza, League of Legends. Świat wygląda inaczej, niż to, co większość widzi na pierwszy rzut oka. LeBlanc, oszustka.